Ogłoszenia parafialne. W liturgii Kościoła w tym tygodniu we wtorek wspomnienie świętego Józefa Sebastiana Pelczara, biskupa, w czwartek wspomnienie świętej Agnieszki, dziewicy i męczennicy. Solenizantom, jubilatom tego tygodnia życzymy opieki Bożej i wszelkiej pomyślności. Szczególne życzenia składamy siostrze Małgorzacie, przełożonej domu sióstr Nazaretanek, która w poniedziałek będzie obchodzić imieniny. Życzymy łask Bożych w pracy charytatywnej i w życiu zakonnym. Także wszystkim babciom i dziadkom, którzy w czwartek i w piątek obchodzą swoje święta, składamy życzenia Bożego błogosławieństwa, zdrowia, uśmiechu i pociechy z wnuków. Przypominamy o zachowywaniu w Kościele ograniczeń ilościowych uczestników nabożeństw, przestrzeganiu zasad sanitarnych, takich jak dezynfekcja dłoni, używanie maseczek, dystans oraz przyjmowanie Komunii Świętej w pierwszej kolejności na rękę. Zawieszone są spotkania grup parafialnych oraz wydawanie naszego biuletynu. Nadal obowiązuje także dyspensa od obowiązku niedzielnego i świątecznego udziału we mszy świętej. Zapraszamy do udziału w modlitwie także poprzez transmisję z naszego kościoła. Trwa tegoroczna kolenda, która z powodu pandemii nie odbywa się w tradycyjnej formie. Nie odwiedzamy waszych domów, natomiast zapraszamy poszczególne rejony parafii na msze święte kolędowe do kościoła lub do uczestnictwa poprzez transmisję internetową. W czasie takiej Eucharystii modlimy się w intencji mieszkańców danej ulicy. Można również otrzymać wodę święconą, modlitewnik kolędowy i pamiątkowy obrazek. W tym tygodniu zapraszamy wieczorem o 18:30 na msze święte kolędowe. We wtorek 19 stycznia mieszkańców wszystkich bloków przy ulicy Łokietka. W czwartek 21 stycznia mieszkańców wszystkich bloków przy ulicy Makowskiego, Palacha i pod Fortem oraz w piątek 22 stycznia mieszkańców ulicy Opolskiej. Pełny harmonogram spotkań kolędowych wywieszony jest na drzwiach kościoła i podany na stronie internetowej parafii. Dzisiaj trzecia niedziela miesiąca, składka na tacę jest w całości składką inwestycyjną. Dziękujemy za wszystkie ofiary imienne i anonimowe składane na tacę oraz za liczne wpłaty na konto parafii. Zachęcamy do przekazania procenta podatku dla ciężko chorego Stasia, który bardzo potrzebuje stałego, kosztownego leczenia. Szczegółowe informacje na ten temat znajdziemy w gablocie oraz na ulotkach w przedsionku kościoła. A teraz prośmy o Boże miłosierdzie dla naszych parafian, którzy w tym tygodniu odeszli do wieczności, a są to świętej pamięci Teresa Babraj z Rusznikarskiej 3, Maria Adamczyk ze Stachiewicza 35, Anna Załuska z Łokietka 47 i Cecylia Biernat z Krowoderskich Zuchów 17. Dobry Jezu, a nasz Panie, Dobry Jezu a nasz Panie, dobry Jezu a nasz Panie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.